Cześć, w dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam samochód, który jest z typowo amerykańskim rodowodem. Auto, które każde zloty opuszcza bokiem tylko po to, żeby następnie wylądować w latarni. I finalnie samochód, który pokochałem, ale dopiero po 10 latach od jego premiery. Dlaczego? Dowiecie się z dzisiejszego odcinka o Mustangu szóstej generacji. Natomiast zanim to wszystko nastąpi, ponieważ mamy do czynienia z 5-litrową jednostką V8, szybki test wydechu. Mustang 5.0 V8. Auto, które było składane we Flat Rock w Michigan przez cały okres swojej produkcji. Szturmem wjechał na rynek w 2014 roku, oferując klientom, w tym przypadku, czyli 5.0 GT, 450 koni, prawilne wolnossące V8 i 4,5 sekundy do setki, zaprzężone ze szperą na tylnej osi. Samochód, który zrobił na rynku totalną rewolucję w tamtym czasie, ponieważ taką V8 mogliśmy nabyć już w polskim salonie, bo to auto było sprzedawane na rynku europejskim, z manualną skrzynią biegów, dokładnie w podobnej wersji, jaką obecnie się przemieszczam, za, uwaga, okolice 180-185 tysięcy złotych, więc w tamtym czasie zostało to auto okrzyknięte najtańszą V8, którą możesz mieć i kupić jako nową. Szósta generacja została kompletnie przeprojektowana tak, aby dalej posiadała amerykański rodowód, ale była bardziej przystosowana pod gusta innych klientów. Ten samochód miał być tańszą alternatywą dla V8 spod szyldu BMW czy spod szyldu Mercedesa. To auto w danym momencie, kiedy zostało wypuszczone na rynek, przełamało barierę amerykańskich samochodów i ja muszę powiedzieć, że zrażony historią, ponieważ ja nie przepadam za amerykańskimi autami, tak najoględniej rzecz ujmując, złamało ten stereotyp, dlatego że zarówno zaczynając od zewnętrza, projekt, przód tego samochodu bardzo fajnie wyglądający, ze światłami LED, pięknie zaprojektowane reflektory tylne, które wciąż nawiązywały do historii Mustanga, ale jednak dawały zupełnie nowy powiew świeżości, sprawiały, że to auto się po prostu ludziom podobało i w tamtym czasie wyniki sprzedażowe dla Forda były znakomite. No i oczywiście było to również podyktowane ceną, o czym wcześniej powiedziałem. Ja niestety muszę się przyznać, że tego auta nie doceniałem z samego początku i aby pokochać ten samochód i zrozumieć, o co chodzi w ogóle w ideologii posiadania Mustanga, potrzebowałem aż na to 10 lat, dlatego że zaprzyjaźniłem się z tym autem naprawdę zupełnie niedawno i dopiero niedawno zrozumiałem, o co chodzi w posiadaniu Mustanga i gdzie jest ten cały fan i co sprawiło, że ja to auto tak bardzo pokochałem w ostatnim czasie.
Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy się najpierw odnieść do wersji, którą jedziemy. 5-litrowa jednostka zespolona z manualną skrzynią biegów to jest arcydzieło, jeżeli chodzi o takie obycie z tym autem. To nie jest samochód sportowy w ogóle. Jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, że to jest auto do kręcenia czasów, to jest w zupełnym błędzie. Oczywiście Mustang zmienił w szóstej generacji bardzo dużo, poprawił bardzo prowadzenie i ten samochód naprawdę stał się autem, które słucha się kierowcy. <laughs> Natomiast tutaj nie chodzi o to, żeby kupić V8, jechać nią na Nürburgring i robić najlepsze czasy. Tu chodzi o przyjemność, którą ten samochód daje z każdego pokonywanego kilometra. Uważam, że to auto z manualną skrzynią biegów, z tym silnikiem to najlepszy możliwy konfig. Oczywiście pomijamy kwestię wszystkich wersji torowych czy innych, które zostały wyprodukowane jako segmentowane wyżej, bardziej sygnowane, unikatowe od tego modelu. Natomiast do takiej cywilnej jazdy i do tego, żeby ten samochód Wam dawał fun, to uważam, że ten konfig jest najlepszym z możliwych. Skrzynia biegów i to, jak pracuje ten malutki, króciutki lewarek, który nie wiem, czy widzicie, ale powiedzmy, mam nadzieję, że go zobaczycie teraz na przebitkach, daje naprawdę efekt, ten efekt kliknięcia. Niektórzy mówią, że skrzynia klika, że jak zmieniacie te biegi, to jest efekt kliknięcia. Tutaj dosłownie to aż słychać. Ten lewareczek jest malutki, ma mały skok. To wszystko jest po prostu w obyciu wspaniałe. Pozycja za kierownicą, fotele, garba, którego widzicie na masce, sprawia, że ten samochód przy pierwszym kontakcie już od razu wywołuje w Was bardzo pozytywne i fajne emocje i czujecie, że macie do czynienia z czymś nietuzinkowym. To jest bardzo dobre określenie. To jest auto już nietypowo od pierwszych kilometrów jazdy, natomiast jednocześnie bardzo, bardzo cywilne i normalne do jazdy na co dzień. I tutaj dotknęliśmy sedna, dlatego że Mustang został zaprojektowany po to, żeby niekoniecznie był tym autem, który jest najdroższy, niekoniecznie żeby był tym samochodem, który kręci najlepsze czasy, ale to auto powstało do tego, żeby dawało fun. Fun z pokonywania każdego kilometra w sposób szybki i w sposób wolny. Fun z tego, że bulgocze. Fun z tego, że auto ma tryb palenia gumy, z tego, że ma tryb track, że możecie zgasić całą obsługę z elektroniki, która Was wspomaga w trakcie jazdy i oddać się frajdzie i lataniem bokiem tym samochodem, lub możecie tym jeździć zupełnie normalnie na co dzień do pracy. Jest to pełnowartościowy, czteromiejscowy samochód, co prawda coupé, może nie najwygodniej jest z tyłu, ale spokojnie da się w tym aucie jeździć cztery osoby w sposób średnio wygodny, ale jednak się da i spokojnie można ten samochód użytkować zupełnie na co dzień.
Wszystkie auta amerykańskie w moim przekonaniu są wykonane biednie, deski są bez polotu, wszystko jest średniej jakości. Ja mam Corvette C5, więc uwierzcie mi, wiem, o czym mówię. To auto żyje swoim życiem. Znaczy, ja mam czasami wrażenie, że jest Corvetta, a obok jest jej środek i te dwie rzeczy są ze sobą w ogóle niepołączone. Środek tańczy jak chce, a cała reszta auta została zrobiona przez zupełnie kogoś innego. To auto łamie ten stereotyp. To nie jest tak, że Mustang użył tutaj najwyższej jakości skóry i najlepiej wykonanego wnętrza. Nie, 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 to nie o to chodzi. Chodzi o to, że to zostało zrobione wreszcie bardzo przyzwoicie i bardzo dobrze. Tu nic nie trzeszczy, tutaj w środku jest mięciutko. Kierownica, która też jest zrobiona tak, żeby był fun, bo ona jest taka trochę wysunięta do tyłu, tutaj zakrzywiona do środka, jak w starych amerykańskich autach z takim dużym odchyłem od wewnętrznej osi kierownicy. Nawet skóra na kierownicy, która jest użyta, ona jest, ta kierownica taka dosyć cienka, nawiązująca do starych amerykańskich kierownic, ale przeszyta jest fajnie, bo jest przeszyta taką grubą nitką. To nie jest, wiecie, takie szycie luksusowe, tylko to jest takie szycie na klimacie, tak bym to określił, bo tak dokładnie jest. Ten samochód jest po prostu na klimacie i to jest bardzo trafne określenie. Elementy wnętrza, które są tutaj srebrne, są bardzo fajnie wykonane. To jest tworzywo, ale to jest takie tworzywo, które jest ładne, imituje aluminium szczotkowane. Oczywiście te plastiki, to wszystko tutaj jest twarde, jak na amerykańskie auto przystało, ale to nie trzeszczy i jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoite. No i teraz jeszcze jedna sprawa, a propos tego całego fanu, o którym mówiłem. Ten samochód złamał cały stereotyp aut amerykańskich i ten samochód pokochałem, dlatego że on naprawdę się nieźle prowadzi. W ostatnim czasie trochę zrozumiałem, jak to auto działa, trochę się bardziej z nim zaprzyjaźniłem, pokonałem nim nieco więcej kilometrów niż wcześniej i doszedłem do wniosku, że naprawdę ten samochód daje sobie świetnie radę, jest dosyć przewidywalny. Jeżeli ma się odrobinę oleju w głowie i odrobinę doświadczenia za kierownicą, to naprawdę jest szansa się dobrze wybawić tym autem na drodze. O panie, trzeci bieg, 5500 i się auto uślizguje. No, <laughs> taki właśnie jest przewidywalny Mustang. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak wychodzi spalanie za całe 100 złociszy. Tankujemy 98. Dzisiaj mamy cenę 6,43. Ciekawe, czy wyceluje. O, dobra, przeholowaliśmy. Czyli tak, za 100 zł średnie spalanie w tym aucie w manualu na przestrzeni ostatnich 3000 km jest, uwaga, tylko 11,9. To liczymy. 11,9, zapłaciliśmy 100 zł 12 groszy. To wszystko daje nam zatankowane 15 litrów i przewidywany zasięg to okolice 130 km. Prawie złotówka za kilometr. Nie jest to bardzo oszczędnie, ale też nie jest bardzo drogo jak za 5-litrowe V8. Jedziemy dalej.
Słuchajcie, mamy jeszcze nowy pomysł na testy do samochodów, ponieważ nasza firma zajmuje się importem aut z Dubaju w głównej mierze. Mamy tutaj trochę sztabek złota i zobaczymy, co i gdzie jesteśmy w stanie schować w schowkach Mustanga. Złoto trzeba mieć gdzie przewozić. Tu się mieści jedna, drugie już tutaj nie upchamy. Druga, trzecia. Tu się nawet dwie mieszczą. No to jeszcze dwie, czyli tam jeszcze jedną byśmy zmieścili. No i mamy cały schowek. Także auto pojemne dla szejka z Dubaju. Tu już mamy chyba finish, tam dwie i do schowka byśmy zmieścili jeszcze, myślę, że ze trzy. Także prawdziwy szejk z Dubaju może jeździć Mustangiem. Skąd importować Mustangi? Słuchajcie, moim zdaniem ze Stanów Zjednoczonych. Oczywiście są one w Emiratach i z Emiratów można takiego auta poszukać, natomiast znacząca większość tych samochodów w Emiratach Arabskich jest zajechana do cna. Kupują auta ze Stanów Zjednoczonych, przerabiają na 10. stronę, z aut z silnikiem EcoBoosta robią wersję Shelby i ja osobiście nie jestem fanem zakupu aut amerykańskich akurat z tamtego rynku. Jeżeli byście chcieli kupić takie auto, to zapraszałbym raczej do tego, żeby poszukać go w Stanach i naprawić sobie go w Polsce. Oczywiście można go również kupić całego, ale opłacalność takiego wydarzenia będzie dużo mniejsza. Ile trzeba dzisiaj za to zapłacić? Taki egzemplarz z 2015 roku na dzień dzisiejszy to są okolice 100 tysięcy na rynku wtórnym za auto gotowe. Jeżeli miałby to być samochód uszkodzony plus naprawa, myślę, że możemy się zakręcić w okolice 80 tysięcy, może 90. Jeżeli zależałoby Wam na niskim przebiegu, to oczywiście te cyfry będą mogły wyglądać już nieco inaczej. Należy jednak pamiętać, że wersji z manualem naprawdę nie ma zbyt wiele i to nie jest zbyt często spotykana konfiguracja. Ja Wam dziękuję dzisiaj za uwagę, zapraszam do subskrypcji, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!